Komenda poczekaj-proszę to komenda bardzo przydatna w życiu codziennym. Uczy psa powstrzymywania się przed czymś po to, aby pies na komendę proszę dostał przyzwolenie do wykonania danej czynności. Może się przydać przy wypuszczaniu psa z samochodu, podczas wychodzenia na spacer, przed wydaniem miski czy przed odpięciem psa ze smyczy. Ba, może nawet uratować twojemu psu życie przed wybiegnięciem na ulicę. Na pewno poprawi kontrolę nad jego zachowaniem.
Komendy poczekaj możemy zacząć uczyć na misce ze smakołykami.
Poczekaj.
Gdy pies grzecznie czeka na nasze hasło,
Proszę.
pozwalamy mu zjeść zawartość. Gdy pies opanuje już pierwszy etap, możemy zacząć naukę w ruchu. Wsypujemy do miski kilka smakołyków, odstawiamy miskę w pewnej odległości od psa, na smyczy zbliżamy się do miski ze smakołykami.
Poczekaj.
Wydajemy hasło poczekaj, zatrzymujemy psa smyczą. Gdy widzimy rezygnację na nasze hasło, pozwalamy podejść do miski. Gdy opanujemy tę umiejętność, podnosimy poziom trudności. Wykonujemy ćwiczenie bez smyczy.
Poczekaj. Proszę. Poczekaj.
Komendę możemy wykorzystywać także podczas zabawy z psem. Gdy pies grzecznie czeka, bawimy się z nim w przeciąganie.
Super. Super. Puść. Dobry pies, super. Poczekaj. Łap. Daj. Dobry pies.
Znakomitą okazją do wykorzystania komendy jest odpinanie psa w parku ze smyczy
Poczekaj. Poczekaj. Proszę.
oraz podczas wychodzenia z klatki schodowej.
Poczekaj.
Jeżeli pies nie reaguje na nasze hasło, zamykamy mu drzwi przed nosem.
Poczekaj. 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 Proszę.
Wypuszczamy, gdy jest spokojny. Znakomicie przydaje się podczas bezpiecznego wypuszczania psa z auta
Poczekaj. Proszę.
czy podczas spaceru do parku, zatrzymując psa przed ulicą.
Poczekaj. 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 Proszę.
Dziękujemy za obejrzenie filmu.